Warszawska giełda dziś wyglądała jak student po melanżu. Niby kac, niby kawa, ale jakoś da się iść do ludzi i udawać, że wszystko pod kontrolą. WIG dwadzieścia urósł o plus zero przecinek pięćdziesiąt pięć procent, kończąc dzień na poziomie dwa tysiące osiemset trzynaście przecinek zero cztery punktów. To trochę jak uczeń, który po dwóch jedynkach wreszcie przyniósł tróję. Rodzice dalej mają ochotę go wydziedziczyć, ale przynajmniej nie wyrzucą go z domu. Kluczowe dwa tysiące osiemset punktów trzymają się jak magiczna bariera na autostradzie, a jeden w długi weekend niby można przejechać, ale zaraz stoisz w korku i zadajesz pytania egzystencjalne, po co w ogóle ruszyłeś z domu. Szeroki WIG dodał zero przecinek trzydzieści procent, meldując się na poziomie sto pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem przecinek zero osiem punktów. Obroty przekroczyły jeden miliard złotych, czyli ani euforia, ani stypa, tylko taki typowy piątek na parkiecie, kiedy maklerzy jednym okiem patrzą na wykresy, a drugim na zegarek, odliczając czas do pierwszego piwa. Drugi plan też miał swoje dramaciki. M WIG czterdzieści zjechał o minus zero przecinek dwadzieścia dziewięć procent, SWIG osiemdziesiąt urósł o symboliczne plus zero przecinek zero pięć, a N C Index dodał plus zero przecinek czternaście. Klasyka gatunku, inwestorzy zamiast grać całą orkiestrą, szukają perełek w trupiarni, jak babcia w Pepco, polująca na kubek za trzy złote. A teraz najlepsze spółki, czyli teatr absurdu w trzech aktach i paru dogrywkach. Pierwszy akt F O N S E. Kurs spadł o minus sześćdziesiąt jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent i Twitter od razu odpalił nekrologii. A tu Zonk to nie bankructwo, tylko emisja bonusowych akcji w proporcji jeden do siedemdziesięciu pięciu. Innymi słowy, rozdali akcje jak darmowe długopisy na targach książki. Każdy coś dostał, nikt nie potrzebował, a wartość ta sama. Tylko panika gratis. Zamiast jednej akcji po osiemdziesiąt groszy masz siedemdziesiąt sześć akcji po trzydzieści groszy. Bilans identyczny, ale wizualnie wygląda jak Titanic po zderzeniu z górą lodową. Drugi akt Rainbow Tours. Tutaj dramat sezonu. Kurs w dół o minus osiem przecinek czterdzieści trzy procent, wolumen ponad trzysta jeden tysięcy akcji i obroty trzydzieści siedem przecinek cztery miliona złotych. Wyniki półroczne, delikatnie mówiąc, bez fajerwerków. Zysk netto spadł z dziewięćdziesięciu sześciu przecinek trzech milionów do osiemdziesięciu czterech przecinek sześciu miliona rok do roku. Przychody niby urosły o dwanaście procent, ale marże skurczyły się szybciej niż pranie wrzucone na dziewięćdziesiąt stopni. Turystyka ma teraz taki problem, że biura podróży walczą o klienta jak dzieciaki o karpia w Lidlu przed Wigilią. Każdy ciągnie, wszyscy krzyczą, a finalnie zyski topnieją. Ale uwaga, East Value Research podniosło cenę docelową Rainbow do dwustu pięciu złotych i sześćdziesięciu groszy. Rekomendacja: kupuj. Obecny kurs sto dziewiętnaście przecinek pięć daje potencjał wzrostu ponad siedemdziesiąt procent. W skrócie, tak krwawimy, ale wciąż mamy szansę na medal. Trzeci akt banki, czyli królewska para sesji. P K O B P plus dwa przecinek pięćdziesiąt jeden procent i mBank plus dwa przecinek pięćdziesiąt trzy procent. P K O z obrotami prawie sto milionów złotych pokazał, że wciąż rozdaje karty jak szuler w remizie. Zawsze na plusie, nawet gdy inni nie grają. Makro im sprzyja. Prognozy wzrostu P K B Polski na trzy i pół procent w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego szóstego oznaczają więcej kredytów, więcej prowizji i więcej bonusów dla zarządu. mBank z kolei próbuje wyjść z traumy frankowej i wraca do gry jak ex, który rzucił picie, kupił garnitur w Vistuli i nagle udaje poważnego. Nowa strategia na lata dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące trzydziestego ambitnie. Udział w rynku do dziesięciu procent i kapitał z trzech do pięciu miliardów euro. Zobaczymy, czy wytrzymają w trzeźwości. Partnerem dzisiejszego odcinka jest X T B, czyli platforma, na której możesz handlować akcjami i E T F-ami bez prowizji, aż do stu tysięcy euro miesięcznego obrotu. A dla tych, którzy dopiero zaczynają, jest też kurs dla początkujących z kodem SOWKA, żebyś nie rzucał się od razu na futuresy, tylko ogarnął fundamenty bez stresu i bez straty hajsu na głupoty. Kliknij w link, użyj kodu, załóż konto i wkraczaj w świat inwestycji. Ale pamiętaj, misiaku, inwestowanie jest ryzykowne, więc rób to z głową. Dobra, wracamy do odcinka. Dino Polska też dorzuciło swoje trzy grosze, a właściwie prawie cztery. Kurs spadł o trzy przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent do czterdziestu dwóch przecinek siedemdziesięciu sześciu złotych przy obrotach przekraczających sto pięćdziesiąt osiem milionów złotych. Fundamenty biznesowe solidne, ale inwestorzy po wcześniejszych rekordowych wynikach oczekiwali cudów na kiju. I teraz Dino, zamiast być złotym cielcem G P W, chwilowo wygląda jak uczeń, który zamiast piątki przyniósł czwórkę. Niby dobrze, ale rozczarowanie i tak wisi w powietrzu. Na liście wzrostów RAEN rządził sceną. Plus piętnaście przecinek trzydzieści siedem procent do poziomu zero przecinek sześćset dwadzieścia trzy złotego. To nie przypadek. Spółka od odnawialnych źródeł energii opublikowała właśnie raport półroczny za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego piątego roku i inwestorzy rzucili się na nią jak na świeże drożdżówki. Silvair dołożył swoje plus dziewięć przecinek zero jeden procent do sześciu przecinek zero pięć złotych, kontynuując dobrą pasę w sektorze inteligentnego oświetlenia. Columbus Energy odbił siedem przecinek trzydzieści trzy procent do sześciu przecinek czterdzieści cztery złotych, trochę jak Feniks po spaleniu, bo wcześniej sektor O Z E też miał swoje ciemne chmury. Makro też dołożyło swoje trzy grosze. Fed obniżył stopy o dwadzieścia pięć punktów bazowych we wrześniu i zasugerował, że do końca dwa tysiące dwudziestego piątego planuje jeszcze dwie obniżki. Globalne rynki od razu zrobiły hura jak dzieciaki dostające darmową pizzę w szkolnej stołówce. Wszyscy się cieszą, choć wiadomo, że rachunek i tak przyjdzie. N B P wcześniej ściął stopy do czterech przecinek siedemdziesięciu pięciu procent, a prognozy mówią o kolejnym minus stu punktów bazowych do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Kredytobiorcy zacierają ręce, banki też, bo jeden bierze kredyt, a drugi liczy prowizję. Win-win. Dolar podskoczył do trzech złotych sześćdziesiąt pięć groszy. Taki chwilowy zryw, jak cena benzyny przed długim weekendem. Złoty jednak stoi twardo, euro złoty stabilny, więc nikt nie odpala alarmu. Sektory też miały swoje memiczne role. WIG banki plus jeden przecinek osiemdziesiąt dwa procent wracają na tron jak królowa Elżbieta w memach, nieśmiertelni i wiecznie w formie. WIG Energia plus zero przecinek sześćdziesiąt dwa procent jadą stabilnie jak P K P, jedyny dzień roku, gdy nie ma awarii trakcji ani śniegu na torach. WIG Chemia minus dwa przecinek czterdzieści pięć procent. Tu dramat jak na matmie w liceum, wszyscy się starają, ale kończy się płaczem w kącie. Spojrzenie w przyszłość, dane P C E z U S A wyszły zgodnie z oczekiwaniami, wspierają scenariusz dalszych obniżek Fedu. Dane I F O z Niemiec za to rozczarowały osiemdziesiąt siedem przecinek siedem punktów przy oczekiwaniach osiemdziesiąt dziewięć przecinek dwa. Polska patrzy na to z uśmiechem kibica. No i co, Bundesy? Teraz wam też nie idzie. Kalendarz makro w Polsce pusty jak lodówka w akademiku po weekendzie. Zostało tylko światło i ketchup. Wszystko zależy od globalnych nastrojów i wyników spółek. Średnioterminowo WIG dwadzieścia dalej tańczy wokół poziomu dwa tysiące osiemset. Balansuje jak pijany na krawężniku. Jeden krok w lewo i lądujemy na dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt. Jeden w prawo i może polecimy na dwa tysiące dziewięćset. Podsumowanie dnia? G P W pokazała, że potrafi być dorosła. Inwestorzy nie spanikowali na fonie, nie zwariowali na bankach, zaczynają wybierać jak klienci w Ikei, już nie biorą wszystkiego na pałę, tylko zastanawiają się, co zmieści się w bagażniku i czy będzie pasować do mieszkania. Obroty ponad miliard, zmiany indeksów umiarkowane, a emocji wystarczyło, żeby znowu w poniedziałek odpalić notowania. Bo G P W to klasyczne kasyno. Trochę nadziei, trochę bólu i cała masa emocji. I właśnie dlatego kolejnego dnia znowu tu wracamy, żeby sprawdzić, kto dziś będzie bohaterem, a kto trupem w tabeli notowań. Jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.